Od bezdomnego do legendy rocka po przestępstwo na nieletniej, za które jeszcze dzisiaj mógłby iść siedzieć. Historia Anthony'ego, wokalisty Red Hot Chili Peppers, jest pełna mrocznych zakrętów i szokujących odkryć, a co chyba najsmutniejsze, braku jakiejkolwiek skruchy. Dzisiaj zagłębimy się w opowieść, która ukształtowała jednego z najbardziej ikonicznych frontmenów muzyki. Materiał powstał w odpowiedzi na te komentarze, wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy.
Najtrudniejsze dzieciństwo wśród muzyków? Anthony Kiedis urodził się 1 listopada 1962 roku jako syn Margaret Peggy Noble i Johna Michaela Kiedisa. Jego dzieciństwo było podzielone między dwa światy. Po rozwodzie rodziców, gdy miał zaledwie 3 lata, spędził swoje kolejne 9 lat w Michigan z matką. To tam chłopak odkrył swoją pasję do występów. Początkowo marzył o zostaniu piosenkarzem, śpiewając z mamą do radiowych hitów. Było to jeszcze zanim zaczął interesować się aktorstwem. Dopiero letnie wizyty u ojca w Los Angeles otworzyły Antoniemu oczy na ten świat. Hollywood miało w sobie coś, czego nie miało Michigan. Jego tata, związany z branżą filmową, prowadził niestandardowy styl życia. Gwiazdy, imprezy, dostęp do substancji zakazanych. Po prostu wieczna balanga. To wywarło na Anthonym tak mocne wrażenie, że w wieku 12 lat podjął decyzję o przeprowadzce do niego na stałe. I to właśnie wtedy zaczęły się jego problemy.
Powiedzieć, że był pobłażliwy w kwestii wychowywania syna, to jakby nie powiedzieć nic. Tuż przed jego 12 urodzinami w Rainbow Bar and Grill, będąc pod wpływem, młody chłopak wysunął prośbę, która zszokowałaby większość rodziców. Przez ręcznie napisany liścik poprosił ojca o zaaranżowanie intymnego spotkania z jego dziewczyną. Ojciec bez wahania spełnił tę prośbę. Podczas gdy większość dzieci w jego wieku bawiła się zabawkami, ten był wrzucany w świat dorosłości, który już wtedy mógł się skończyć dla niego tragicznie. W międzyczasie marzenia o zostaniu gwiazdą filmową powoli zaczęły się realizować. Chłopak odgrywał małe role w filmach oraz programach telewizyjnych. Ojciec jakby zapomniał, że jego syn nie jest jego kolegą i wprowadził go do kolejnego kręgu piekła Hollywood. Trawa czy haluny dla nastoletniego chłopaka to naprawdę dużo, ale to wszystko i tak przerodziło się w coś jeszcze znacznie poważniejszego. W wieku 14 lat Anthony po raz pierwszy zetknął się z herą, którą przypadkowo zażył, sądząc, że to tylko koka. Było to podczas jednej z imprez u ojca, a te odbywały się notorycznie.
Michael łączył pracę z przyjemnością. Znany jako dostarczyciel towaru, był znany w hollywoodzkich kręgach jako Blackie.
Anthony był więc bardzo blisko źródła. Byliśmy najlepszymi przyjaciółmi, ojcem i synem, wspólnikami w zbrodni, wspominał później Anthony. To zetknięcie ze światem, którego nie dotykają nawet niektórzy dorośli, stało się podstawą dekad zmagań, które miały głęboko wpłynąć na jego życiową podróż. Pomimo rosnącego uzależnienia i sporadycznych drobnych przestępstw, Anthony osiągał wyjątkowe wyniki w nauce. Jego ojciec, mimo wszystkich swoich wad, inwestował w edukację syna, regularnie kupując mu książki. Ta dwoistość towarzyszyła Antoniemu w Fairfax High School, gdzie przypadkowe spotkanie podczas bójki na podwórku szkolnym doprowadziło do poznania Michaela Flea Balzariego. Ich przyjaźń razem z Hilołem Slowakiem rozwinęła się w głębokie braterstwo. Historia powstania Red Hot Chili Peppers zaczęła się w hollywoodzkim Rhythm Lounge, gdzie Anthony przekształcił się z hypemana we frontmana. Flea, Slovak i Jack Irons grali koncert. Anthony wspierał kolegów, tańczył i się bawił. Właściciel klubu zapytał, dlaczego nie pozwalają mu dołączyć do zespołu. Pozwólcie mu napisać słowa i zaśpiewać jedną piosenkę, zaproponował. Ten kluczowy moment zapoczątkował 40-letnią muzyczną podróż. Niecodzienne występy zespołu, w tym ich słynne pokazy tylko w skarpetach w Kit Kat Club, przyciągnęły uwagę EMI Records, co doprowadziło do ich pierwszego kontraktu płytowego. Niszczenie siebie i innych.
Jako iż jest to materiał na temat ciemnej strony życia Antoniego, to nie będę się skupiał szczegółowo na fonograficznej historii zespołu, niemniej poruszę wątki kluczowe oraz te, które przedstawiają jego zawiłą drogę. Po wydaniu swojego pierwszego albumu w sierpniu 1984 roku gitarzysta, czyli Slovak, i perkusista Irons opuścili zespół, by pracować nad swoim innym projektem o nazwie What Is This? Na ich miejsce zostali zatrudnieni Jack Sherman, gitarzysta, i Cliff Martinez, perkusista. Nowy skład przyciągnął uwagę dzięki punkowej energii i nietypowym występom. Po zakończeniu swojej pierwszej trasy zwolnili Shermana, a Slovak wrócił do zespołu na potrzeby następnego albumu. Zespół nawiązał współpracę z uznanym artystą tamtych czasów, George'em Clintonem, i nagrywał w jego studiu.
Podczas tego okresu uwikłali się w sieć nadużywania substancji. Uzależnienie rosło, a pieniędzy brakowało. Sytuacja stała się tak poważna, że musieli zawrzeć niezwykły układ z handlarzem. Dług został umorzony za sławę. Jego wokal możecie usłyszeć w pierwszych sekundach Yertle the Turtle. Anthony starał się walczyć ze słabościami, a to zaczęło wpływać na jego proces twórczy.
To, co początkowo wziął za zatrucie pokarmowe, okazało się objawami odstawienia hery. W desperackiej próbie utrzymania zdolności do pisania piosenek wybrał mniejsze zło – kokę, tworząc błędne koło. Jego krótka próba trzeźwości podczas nagrywania była, jak sam powiedział, niczym decyzja o życiu w celibacie, gdy mieszkasz w burdelu. Zespół stawał się coraz bardziej popularny, a LA Weekly uznało ich za zespół roku, co skłoniło Anthony'ego do refleksji nad jego nałogiem. Zgłosił się na 20 dni do ośrodka odwykowego, a następnie zamieszkał z matką. Był to pierwszy raz, kiedy był wolny od nałogu od 11 roku życia.
Po 50 dniach trzeźwości Anthony zdecydował, że najlepszym sposobem na uczczenie tego będzie ponowne sięgnięcie po to, czego właśnie unikał. Jak można się domyślić, to ponownie wciągnęło go w uzależnienie. W wczesnym 1985 roku EMI dało Chili Peppers 55 tysięcy dolarów na nagranie demówki do ich trzeciego albumu The Uplift Mofo Party Plan. Panowie przeznaczyli 2000 dolarów z budżetu na herę i kokę. Podczas nagrywania albumu Anthony znikał na kilka dni w poszukiwaniu dragów. Gdy zespół wyruszył w trasę Uplift wraz z Faith No More, nad ich sukcesem zawisła ciemna chmura. Anthony i Slovak zawarli pakt o oczyszczeniu, wspierając się wzajemnie podczas odstawienia. Jednak walka Slovaka okazała się o wiele poważniejsza, co doprowadziło do załamań nerwowych i nieobecności na występach. Zespół był zmuszony poszukać zastępstwa. Zatrudniono Dwayna Blackbirda McKnighta, aby mógł kontynuować trasę.
Pomimo prób rehabilitacji i starań zespołu, aby Slovak poszedł na terapię, wydarzyła się tragedia. Gitarzysta, który ponownie dołączył do papryczek na początku europejskiej trasy, po powrocie do domu zmagał się samotnie ze swoimi demonami. Ostateczna wiadomość nadeszła, gdy znaleziono jego ciało w jego mieszkaniu. Strata wywołała szok w zespole. Perkusista Jack Irons odszedł, a Anthony uciekł z miasta, nie mogąc stawić czoła pogrzebowi przyjaciela. Odrodzenie zespołu rozpoczęło się od powrotu McKnighta na gitarę i dołączeniu D.H. Peligro, znanego z Dead Kennedys, który zasiadł na perkusji. Anthony, w końcu stawiając czoła żałobie, ukończył 30-dniowy pobyt na odwyku i odwiedził grób Slovaka. Nowy skład okazał się niestabilny. McKnight został zwolniony z powodu niedopasowania w zespole, a 18-letni John Frusciante wkroczył jako ich nowy gitarzysta. Po serii przesłuchań nowym perkusistą został Chad Smith.
Kapela zaczęła pracować nad swoim czwartym albumem Mother's Milk, którego nagrania rozpoczęły się w lutym 1989 roku.
Smith był w zespole zaledwie 2 tygodnie, kiedy album został ukończony i wydany. Następnie zespół wyruszył w trasę Positive Mental Octopus Tour. Krążek dotarł do 52 miejsca na liście Billboard 200 i był ich pierwszym albumem, który uzyskał status złotej płyty. Zespół zaczął grać na coraz większych scenach, zarówno w USA, jak i w Europie. Jednak to kolejny album, Blood Sugar Sex Magik, był tym, który dostarczył zespołowi największego przełomu. Współpraca zespołu z Rickiem Rubinem okazała się transformacyjna, ponieważ poszukiwali niekonwencjonalnego środowiska do nagrywania. Zamiast tradycyjnego studia wybrali rezydencję w Hollywood, o której plotkowano, że była dawną rezydencją Harry'ego Houdiniego z własną nadprzyrodzoną mitologią. Ta nastrojowa sceneria stała się miejscem narodzin ich arcydzieła.
Walcząc z demonami, Anthony przelał swój ból na teksty piosenek. Najbardziej przejmujący utwór na albumie, Under the Bridge, powstał z wiersza, którym początkowo podzielił się z Rubinem. Przejmujący tekst piosenki nie był jedynie metaforą, a opisywał prawdziwy, mroczny rozdział w życiu wokalisty. Most, o którym mowa, był betonowym sanktuarium w centrum Los Angeles, gdzie w najgorszym momencie wokalista zdobywał towar z byłym przestępcą meksykańskiej mafii o imieniu Mario. Blood Sugar Sex Magik został wydany 24 września 1991 roku, tego samego dnia co Nevermind Nirvany. Album osiągnął trzecie miejsce na liście Billboard 200 i do dziś uzyskał status siedmiokrotnej platyny, sprzedając się w liczbie 13 milionów egzemplarzy na całym świecie. Podczas trasy koncertowej promującej album grali razem z Nirvaną, Smashing Pumpkins i Pearl Jam. Po raz pierwszy w ich karierze publiczność zaczęła śpiewać ich utwory razem z nimi. Jak już zapewne się domyślacie, zaraz znajdziemy się ponownie w punkcie wyjścia, choć ofiarą tym razem nie będzie Anthony.
Nowo odkryta sława okazała się zbyt wymagająca dla gitarzysty Johna. Jego rosnące przywiązanie do Hery i odłączenie się od zespołu osiągnęły punkt kulminacyjny w dramatycznym odejściu podczas trasy koncertowej w Tokio, co skłoniło ich do zatrudnienia Dave'a Navarro, kolejnego artysty walczącego z własnymi demonami. Pomimo iż Red Hoci osiągnęli niespotykane dotąd wyżyny, np. wystąpili na rozdaniu nagród Grammy, to ponownie znaleźli się w tym samym bagnie. Po 5 latach trzeźwości Anthony doświadczył druzgocącego nawrotu po zabiegu stomatologicznym. Recepta na leki przeciwbólowe ponownie otworzyła drzwi jego nałogu. To wydarzenie miało miejsce podczas nagrań One Hot Minute.
Schemat się powtarzał. Coraz bardziej pogrążał się w nałogu, opóźniając realizację nagrań. Jego wokal był coraz słabszy, a nieobecność stawała się coraz dłuższa. Finalnie album został wydany 12 września 1995 roku. Pierwszym dużym występem Navarro był koncert na Woodstock 9.4, gdzie zespół wystąpił ubrany w kostiumy żarówek. Navarro nie do końca odnajdywał się w dynamice zespołu i ostatecznie został wywalony.
Wtedy pojawił się John, który poszedł na odwyk i chciał wrócić do zespołu. Reszta składu się zgodziła, a kapela weszła do studia, by nagrać swój siódmy album, Californication. Od tego momentu Anthony jest trzeźwy do dziś. Ale nie myślcie sobie, że jego zdolność do wpadania w kłopoty zmalała, co to to nie. Życie Antoniego było magnesem dla przypału. Kiedy był w okresie dojrzewania, to włamywał się do szkolnych stołówek ze swoim przyjacielem Johnem, aby kraść pieniądze. Następnie były historie z jego ojcem, aż rozpoczął udaną karierę muzyczną. Status gwiazdy rocka tylko wzmacniał tendencję do wpadania w kłopoty. Publiczne waśnie stały się powszechne. Pojawiły się znaczące konflikty z Faith No More, Ericiem Averym z Jane's Addiction, a nawet plotki o napięciach z Korn. W 2013 roku wdał się w sprzeczkę z ochroną Rolling Stones, a w 2018 roku trafił na pierwsze strony gazet po tym, jak został wyrzucony z meczu NBA za wyzwiska w stronę koszykarza Chrisa Paula i sztabu trenerskiego Rockets. W 1989 roku podczas trasy Mother's Milk został skazany za napaść. Po koncercie na George Mason University oskarżono go o obnażenie się i zmuszenie kobiety do dotknięcia wiadomo czego, wbrew jej woli. Został skazany na grzywnę w wysokości $1000 za każdy zarzut. Twierdził, że całe zdarzenie było nieporozumieniem i zabawnym wybrykiem.
Kumple z zespołu też nie dawali dobrego przykładu. Kontrowersje wokół zespołu wykraczały poza zwykłe wybryki gwiazd rocka. W szczególnie niepokojącym incydencie Flea i Chad Smith stanęli przed poważnymi zarzutami w Daytona Beach podczas występu MTV. Incydent obejmował zarzuty agresywnego i niewłaściwego zachowania wobec fanki. Pomimo twierdzeń o niewinności, obaj członkowie przyznali się do winy i zostali ukarani grzywną w wysokości 11 tysięcy dolarów każdy. Nakazano im wpłacić również 5 tysięcy dolarów na rzecz pewnej organizacji i napisać listy z przeprosinami do ofiary. Raport funkcjonariusza, który dokonał aresztowania, przedstawiał niepokojący obraz, zauważając, że ofiara była przerażona i odniosła obrażenia, próbując się bronić. Zgodnie z raportem została rzucona na ziemię przez jednego z członków, podczas gdy drugi próbował siłą zdjąć jej kostium kąpielowy. Te incydenty, gdy rozpatruje się je łącznie, ujawniają pewien wzorzec.
I podnoszą poważne pytania o odpowiedzialność i normalizację takiego zachowania w branży muzycznej.
W tym samym roku doszło do kolejnego niepokojącego incydentu z udziałem członków zespołu. W eseju z 2016 roku była dyrektor Epic Records Julie Farman szczegółowo opisała swoje przykre doświadczenie z 90 roku. Początkowo niechętna, ostatecznie zgodziła się na spotkanie, na którym omówiła strategię i rozwój kapeli. Jednak sytuacja przybrała mroczny obrót, gdy poszła z dwoma członkami do magazynu płytowego. Według jej relacji członkowie zespołu składali niechciane zaloty i sugerowali niewłaściwe zachowanie. Incydent sprawił, że poczuła się upokorzona, chociaż przez lata starała się umniejszyć znaczeniu tego wydarzenia, biorąc pod uwagę szerszy kontekst niewłaściwego postępowania w branży. Najbardziej niepokojące są jednak udokumentowane zachowania i postawy Anthony'ego wobec kobiet, zwłaszcza nieletnich dziewcząt, które sam spisał. Jego pamiętnik zawiera wiele niepokojących relacji. W jednym szczególnie niepokojącym fragmencie opisuje spotkanie z młodą kobietą na koncercie, które doprowadziło do natychmiastowego spotkania s**nego.
W swoich wspomnieniach opisuje spotkanie z katolicką uczennicą po koncercie oraz poznanie jej z intymnej strony. Sytuacja przybrała mroczny obrót, gdy okazało się, że ma zaledwie 14 lat i że jej ojciec, szef policji w Luizjanie, szuka jej jako osoby zaginionej. To spotkanie później zainspirowało kontrowersyjną piosenkę Catholic School Girls Rule. Nie ma dowodów na to, że ta historia rzeczywiście się wydarzyła, ponieważ dziewczyna nigdy się nie ujawniła. Jednak to nie zmienia faktu, że Anthony otwarcie chwalił się popełnieniem przestępstwa.
Nie wyraził żadnej skruchy. Wręcz przeciwnie, napisał o tym w książce i stworzył piosenkę opartą na tej historii. Co więcej, w 2024 roku Louisiana uchyliła przedawnienie dla przestępstw na tle wykorzystywania wobec nieletnich. Jeśli ofiara Anthony'ego zgłosiłaby się dzisiaj, mógłby zostać oskarżony i skazany nawet na 10 lat więzienia. Schemat polegający na zabieganiu o znacznie młodsze kobiety trwał przez całą jego karierę. W połowie lat 80. rozpoczął czteroletni związek z Ione Sky, znaną z Say Anything, gdy miała 16 lat, a on 24. W wieku 50 lat spotykał się z 18-letnią Heleną Westergaard, a następnie z 22-letnią modelką Vanessą Milhomem, gdy miał 55 lat.